Smacznej kawusi i dokończ zdanie w komentarzu. Autor najciekawszego rozwinięcia otrzyma ode mnie zestaw wlep Gruz jest gruz.
Więc chodzę wściekły!
Jak widać za oknem dziś jest słoneczna pogoda, a to znaczy, że można porobić coś z gruzem na świeżym powietrzu. Dlatego w tym odcinku zajmę się rolowaniem nadkoli z tyłu w moim BMW e36. Zapraszam na film. No dobra, ja już jestem na garażu, także podnoszę auto do góry, ściągam koła i biorę się za rolowanie nadkoli. Do rolowania potrzebna będzie nam rolka i przyda się też opalarka. Ciekaw jestem, czy coś tutaj popęka. Widzę, że Rudy wraca, ale będę go wyganiał w tym roku. Generalnie temat dość prosty. Przykręcamy rolkę, ustawiamy ją na odpowiednią wysokość, tak żeby ta rolka właśnie była mniej więcej na wysokości rantu. Następnie opalarką podgrzewamy całość delikatnie, tak żeby też nie spalić lakieru. Choć w moim przypadku akurat mnie to nie interesuje, także nawet jakbym go spalił, to nic się nie dzieje. A następnie od lewej do prawej rolujemy nadkole, wypychając je co chwilę coraz bardziej, do momentu aż zrobimy tyle miejsca, żeby koło, które chcemy wsadzić, pasowało idealnie. W moim przypadku nie jest to jakaś duża odległość, ale i tak warto się do tego przyłożyć.
Jak widać, tak wyglądają zrolowane nadkola. U mnie jest delikatnie zrolowany sam rant. Można byłoby go też wyciąć, ale z racji tego, że planuję felony na lato, to po prostu nie ma sensu, żebym to teraz robił, a też nie mam na tyle szerokiego koła, żeby to było konieczne. Jeśli nie masz rolki, a chciałbyś właśnie zniwelować ten rant, a niekoniecznie chcesz go wycinać, no to z pomocą oczywiście przychodzi młotek i też bez problemu dasz radę, aczkolwiek wymaga to nieco większej precyzji. Dobra, rant mam oklejony i teraz całość sobie zabezpieczę jakimś podkładem od spodu. I jeśli chodzi o rolowanie nadkoli, to byłoby na tyle. Generalnie wydaje mi się, że nie ma tutaj co robić pełnometrażowego filmu. Zabieg jest dość prosty. Oczywiście możesz zrobić to też w ten sposób. I szczerze mówiąc, gdybym nie miał dostępu do rolki, to też bym tak właśnie zrobił.